Dwutygodniowy czas pracy nie może przekroczyć dziewięćdziesiąt godzin, czyli w momencie przekroczenia tej ilości należą się nadgodziny?
<laughs> Nie, to nie ma nic wspólnego z nadgodzinami. Nadgodziny będą już wówczas, kiedy kierowca przekroczy swój nominalny czas pracy. Pomimo tego, że mamy przepisy regulujące czas pracy kierowcy, to kierowcę również obowiązuje kodeks pracy, mówiący o czterdziestogodzinnym tygodniu pracy. I to, co na początku było sugerowane w komentarzach na Facebooku, że te przepisy nie, nie są ze sobą kompatybilne, to jest jak najbardziej prawda. Bo już ta ustawa o czasie pracy kierowcy, która potwierdza to, że kodeks pracy,
Pięknie zrobiliście, ale oglądalność wzrosła, więc róbcie tak dalej.
kodeks pracy, podobnie jak kodeks pracy mówi nam o czterdziestogodzinnym tygodniu pracy, ale mówi o tym, że można przekroczyć i pracować czterdzieści osiem godzin. Jeżeli spojrzymy w dyrektywę dwa tysiące dwa przez piętnaście przez W E, to znajdziemy tam informację pozwalającą kierowcy na pracę w ciągu tygodnia nawet do sześćdziesięciu godzin. Jest tylko jeden warunek, że w ciągu poprzednich czterech miesięcy nie przekroczył czterdziestoośmiogodzinnego tygodnia pracy. Więc zobaczcie, czy urzędnik, który siedzi za biurkiem i wydaje jakieś formularze A trzysta piętnaście na przykład, on pracuje czterdzieści godzin i dla niego wszystko, co powyżej, są to nadgodziny. Nadgodzin nie wolno planować, a w transporcie tak się to dzieje. Z góry zakłada się, że kierowca będzie dzisiaj prowadził pojazd przez dziewięć godzin, żeby dojechać do miejsca rozładunku. Jutro też dziewięć i pojutrze, i następnego dnia dziewięć, a może nawet dziesięć. I okaże się, że w tym tygodniu miał powiedzmy pięćdziesiąt pięć godzin prowadzenia pojazdu. Prowadzenia pojazdu. A to jest tylko, <clears throat> przepraszam, jeden ze składników wchodzących w cały czas pracy kierowcy. Więc de facto na pewno pracowałby więcej i nie będzie miał nadgodzin. Wiecie, kiedy przepisy mówią tylko jasno i klarownie o tym, że e, będziemy mieli nadgodziny? Jeżeli w tym samym cyklu dwudziestoczterogodzinnym podejmiemy po raz drugi pracę. Załóżmy, dzisiaj przychodzę na godzinę szóstą do pracy, skończyłem tą robotę o siedemnastej, wykorzystałem dziewięć godzin odpoczynku, czyli mam sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jest godzina druga w nocy. Zaczynam cztery godziny przed upływem cyklu. To te cztery godziny powinny być dla mnie nadgodzinami. Natomiast to, co Pan zasugerował w komentarzu, to nie chodzi o nadgodziny, tylko o łączny czas prowadzenia pojazdu, prowadzenia pojazdu w ciągu dwóch tygodni.